Wyprawa w nieznane.
Niepokojąca jest ta cisza. Czas nagrania się zbliża, a tu nic. Aktorzy kawkę sobie piją, a reżyserka nie ma. A nie lubię tego. Przyjdzie i będzie zamieszanie.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie. Daj mi chwilę i zaczynamy.
Ale co daj mi chwilę? Spóźniasz się i nie masz nic do powiedzenia?
No, powiedziałem, przepraszam. Co jeszcze?
Ale jakieś wytłumaczenie mi się należy, chyba.
Musiałem pewną przesyłkę odebrać, bo do słuchowiska jest potrzebna. Ot, cała filozofia.
Jakieś rekwizyty? Masz ze sobą? No pokażesz?
No, rekwizyty, ale no, wolałbym nie wyjmować. No może później.
<laughs> Nie, no nie, nikt nie poznaje reżyserka. Dawniej to z byle czego robiłeś petardę. A teraz?
Mam petardy.
Nie musisz mnie powtarzać.
No nie powtarzam, tylko mówię, że mam petardy.
Co ty mówisz?
Tobie to się dzisiaj na słuch rzuciło, czy na rozum?
Wolę się upewnić.
To powtarzam po raz kolejny. Mam ze sobą petardy.
Nie, ty już do końca zgłupiałeś? Petardy do radia przynosisz? Chcesz to wszystko w powietrze wysadzić?
Hola, hola, mości panie. Petardy leżą sobie spokojnie w pudełku i wcale ich nie chciałem wyjmować. To ty się dopytywałeś, co tam mam.
No dobrze, może i tak, ale możesz mi wytłumaczyć, po co ci te petardy?
Dzisiaj nagrywamy o smoku. I tam jest taki wybuch. Pomyślałem sobie, że pojedziemy gdzieś do lasu i zrobimy takie duże bubum, które nagramy.
Zrobimy bubum. Ty masz jeszcze jakieś pomysły?
Na dzisiaj już nie. Tylko ten jeden mam.
No dobra, a w ogóle to o jakim smoku ty chcesz nagrywać? Co to się narobiło? Już nie nagrywamy o świętokrzyskich miejscowościach, ale o krakowskim smoku słuchowisko robimy?
Mireczku, uspokój się. Ja wiem, że scenariusza nie przeczytałeś. To by rozwiązało wszelkie problemy. Ale wiem, że nie przeczytałeś, więc się nie denerwuję. Nagrywamy oczywiście o świętokrzyskiej miejscowości. Naszym bohaterem jest wioska Borczyn w gminie Kije.
Nie znam tej okolicy. No i co tam? Smok żył?
Tak głosi legenda, czyli wieść gminna. A wszystko to zostało spisane przez Oskara Kolberga.
Tego etnografa.
Tego samego, co się specjalizował w muzyce ludowej, ale przy okazji spisywał lokalne legendy.
No dobra, niech będzie, no ale jak taka persona legendę zapisała, to ja nie będę się czepiał.
Co więcej, ja chciałem cię, Mirku, poprosić, abyś w tej legendzie wystąpił. To poważna sprawa i mam nadzieję, że się zgodzisz.
Ja? W legendzie? A jako kto? Chyba nie chcesz, abym odgrywał smoka.
No coś ty! Ja nie chcę, abyś ty skończył tym wielkim bubum.
No to jak tak, to może się skuszę.
No to daj jakiś dźwięk na początek i uciekaj do aktorów. Dawno, dawno temu, w czasach, gdy nikt jeszcze nie myślał o lotnisku w Obicach, las pomiędzy wioskami Korytnica, Karsy, Borczyn upodobał sobie za mieszkanie stwór nieziemski. Nie wiadomo, dlaczego wybrał to miejsce. Ponoć usłyszał, że część wioski Borczyn nazywa się Koniec i pomyślał, że to koniec świata, gdzie nikt nie będzie go szukał.
Strasznie niedobrze się u nas dzieje, strasznie niedobrze. Poczwara jakaś w lesie zamieszkała. W jaskini legowisko sobie urządziła, a na żerowanie wychodzi z lasu. Ludzie się skarżą, że żyć się nie da i ja za to odpowiadam, bom wójt. A co ja jestem winny? Ja poczwary nie zapraszałem.
Wójt strasznie rozpaczał, ale nie miał żadnego pomysłu, jak sprawie zaradzić. Wymyślił jedynie, że zebranie wiejskie trzeba zwołać i wysłuchać głosu ludu.
Ludu pracujący okolicznych wiosek, do was przemawiam z nadzieją, że radę dobrą usłyszę, jak nasze domostwa ratować przed poczwarą, która zamieszkała w lesie.
Bardzo źle się dzieje, panie wójcie. Bardzo źle. Ludzie przestali do nas przyjeżdżać i roboty nie mam. Nikt butów nie zamawia. Od czasu do czasu jedynie miejscowi coś zamówią, bo jak z lasu uciekają, to buty gubią.
Nie, ja do lasu nie chodzę, to nie gubię.
A mnie też buty niepotrzebne. A u nas się problem innej natury zrobił. Jak smok se w lesie siedział, to nie było kłopotu. Ale teraz to już jest.
Smok wyłazi z lasu i zjada nasze krowy. A jak krów nie może złapać, to zjada i ludziska.
To bardzo źle, bo taki zjedzony człek to butów u mnie nie zamówi.
Szewc ma rację całkowitą. To jest wójta wina. Tu się nie da godnie żyć.
Ale ludziska kochane, jaka tu moja wina? Tu trzeba radzić, jak się smoka z naszej okolicy pozbyć. Od co?
A może by jakiś konkurs ogłosić, że któren rycerz smoka ubije, to nagrodę dostanie?
No można by, tylko jaką my mu nagrodę damy? W wielkich miastach to król połowę królestwa daje za nagrodę, a u nas co?
Wójt połowę swojej chałupy da?
Na mnie nie liczcie, ale może by mu tak jaką babeczkę za żonę podsunąć.
No jakby rycerz był niebrzydki, to może bym się zgodziła.
To chyba ślepy by musiał być.
Wzorem innych miast, co też problemy ze smokami mają, można by poczwarze dziewice pod jaskinię podstawiać.
A ciebie to przypadkiem krowa kopytem w łeb nie pierdykła? Skąd my tyle dziewic wynajdziemy?
O, święte słowa. Taka dziewica to w naszej okolicy całkowicie deficytowy towar.
Tak radzono na zebraniu, ale nikt nie zaproponował rozwiązania trudnej sytuacji. Pewnie rozeszliby się wszyscy do domów, gdyby nie strach. Wszyscy się bali, że w kolejnych dniach smok ich właśnie zje. Dziejopisarz nie zanotował nawet, kto wreszcie zaproponował, aby codziennie smokowi podstawiać przed jaskinię jedną krowę. Dzięki temu liczono, że nie będzie zjadał ludzi. Przez wiele dni pomysł sprawdzał się wyśmienicie.
Szewcu, wy w domu jesteś ta.
Nie, nie ma mnie. Do telewizji pojechałem na nagrania w programie Głupie Pytania.
No nie wiem, o czym ty opowiadasz, ale dobrze, że jesteś w domu.
No, bo my do ciebie przyszli.
Dobrze, że mi mówi ta, bo bym się nie zorientował.
No, nie masz co do picia?
No coś ty, gorzołka o ty porze? No, po kubeczku to by się znalazło.
To dla mnie też ociupinkę.
Ludzie, w goście przychodzita z pustymi rękami? Co to za zwyczaje?
My komitet kolejkowy jesteśmy.
Matko jedyna, co to za nowa zaraza?
My pilnujemy kolejki do smoka. Znaczy się, że przypominamy, kto kiedy musi poczwarze krówkę na posiłek przyprowadzić.
No i co w związku z tym, ha? Trzymaj ta po kubku.
A, mocno, psiajucha, mocno. <laughs>
Ach, taka mocna ta gorzałka, że mi się fałdy na sukience poprostowały.
No to napiliś ta się mojej gorzałki, to teraz gadaj ta, o co wam chodzi.
No my kolejki pilnujemy.
No a teraz twoja kolej. Jutro musisz jedną krowę zaprowadzić pod smoczą jamę.
Jakże to jedną krowę?
No jedną. Tak my wszyscy ustalili.
Ale ja tylko tę jedną krowę mam.
No to nawet dobrze się składa. Masz jedną krowę i zaprowadzisz ją przed smoczą jamę.
Ten pomysł nie spodobał się szewczykowi, który nie chciał się dzielić ze smokiem. Tej samej nocy szewc zabił krowę, a mięso przygotował w domu do zjedzenia. Co innego zrobił ze skórą. Do środka nawpychał prochu i innych rzeczy, które są niezdrowe dla organizmu, i tak przyprawioną krówkę zaniósł przed smoczą jamę.
Czy ja się wreszcie dowiem, co jest dzisiaj ze smokiem? Czy gadzina dostała jedzenie?
Niech się wójt nie wydziera. Wszystko jest w najlepszym porządku. Sam widziałem, jak szewc zaniósł krowę pod smoczą jamę.
Zaniósł?
No co się głupio pytasz? No zaniósł. Może krówka nie chciała iść na pożarcie, to wziął ją na plecy i zaniósł.
No i co dalej?
Przyszedł do chałupy już bez krowy.
Ale ja nie wiem, czy ta krowa smokowi posmakowała, bo potem widziałam, jak gadzina biegła do rzeki. Jak on zaczął pić wodę. No mówię wam, pił wodę jak mój stary po wieczornym ochlejstwie z kolegami.
No i co? I co dalej?
Wypił całą wodę z rzeki i wrócił do jaskini, ale jak szedł, to tak ino ino, ledwo kulasami powłóczył.
A może chore bydlątko?
Tu nie ma się co rozczulać. Tu trzeba sprawdzić, co się dzieje. Teraz to tym bardziej trzeba sprawdzić, co się dzieje, bo jak jedzenie gadzinie zaszkodziło, to jeszcze smok gotów nas do sądu podać. Idziemy do jaskini.
Jak uradzili, tak też zrobili. Ze strachem poszli w kierunku smoczego legowiska. Po drodze minęli miejsce, gdzie dawniej płynęła rzeka. W korycie nie było wody, więc nazwali je Sucha Nida. Doszli wreszcie do miejsca, gdzie była smocza jama, ale nie zastali nic. Nie było smoka, nie było jaskini. Na miejscu był tylko krater, jak po wybuchu bomby atomowej, ale tego prości ludzie nie mogli wiedzieć. Na pamiątkę wydarzenia nazwali miejsce Las Smokówka. Koniec.
Ekstra legenda. Myślałem, że tylko w Krakowie są takie historie. <laughs> A tu, proszę bardzo, nasz Borczyn nie jest gorszy.
Dla jasności dodam tylko, że wieś w dawnych czasach stanowiła własność jakiegoś Borka, który być może był rycerzem. W XV wieku Długosz zapisał, że wioska należała do kapituły katedralnej w Krakowie.
Więc poza legendą coś ją z Krakowem łączyło.
W kolejnych latach wieś należała do Lanckorońskich, którzy sprzedali ją razem z kilkoma innymi majątkami w 1874 roku.
Kiedyś się wybiorę do tego smoczego lasu i posprawdzam, czy nie ma tam jakichś śladów.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Wyprawa w nieznane. Wystąpili Mirosław Bieliński, Dionizy Krawczyński, Ewelina Gronowska, Adrian Wajda. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i udźwiękowienie Michał Pastuszka. Produkcja Polskie Radio Kielce.